Witajcie, z tej strony TheRealSliwka. To jest 14 odcinek z gry Super Mario Odyssey. No i dzisiaj musimy przejść przez Królestwo Obiadowe i zawalczyć z kolejnym brudalem. No i tam jakaś sobie kura lata, która potrzebuje mięsa. Ale najpierw oczywiście zabierzmy sobie wszystkie monetki i takie tam rzeczy. Potrzebujemy teraz 18 księżyców. O, lepiej tak. Czekajcie, a gdybym tak zrobił? Okej, jednak nie. <laughs> Oj, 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 o dobra, raz się oparzyłem, ale mam monetki. Ciekawe, jak trzeba było je normalnie zdobyć. Ale zresztą nieważne. Okej. Trzeba na pewno... No właśnie, na górę się dostać. I teraz tutaj. 6 na 100. Dobra. Okej, dobra, totalnie ominąłem miejsce. Więc tutaj... Dobra, dawaj Mario. Dobra, jest. Wyzwanie czasowe Królestwa Obiadowego numer 1. No i fajnie. Dobra, lecimy dalej. Także tutaj już chyba nic nie ma za bardzo. W tym miejscu. Z tego co widzę. W sensie tutaj możemy te gumby złapać. Dobra. I tutaj są takie pomidory, które jednak są dosyć gorące. O! O kurde. Dobra. O nie, muszę mieć większy stack. Dobra, no to wracamy się. Po więcej. No i co, 4 wystarczą? No zobaczymy, zobaczymy. O, myślałem, że nie zaskoczę, tak szczerze. <laughs> Dobra. Nie no, 4 już wystarczą. Zresztą zobaczcie sobie. No, gdzie wyjdziecie, gumby? Okej. Jak zwykle się nie udało. A tutaj co jest? O.
No to wróćmy się. Chociaż w sumie, czy mi są potrzebne te gumby? Bo pamiętam, że tam jeszcze na górze były. No tylko, że nie doskoczę tam na górę. Chociaż nie, doskoczę, doskoczę, zobaczcie. Mogę zrobić coś takiego. Okej, tak. No ale Mario, triple jumpa musisz zrobić. <laughs> Jeju. Utknąłem na początku, no to nieźle. No serio, dobra, już trudno. A bo ta jedna gumba wciąż tam żyje. Dobra, trudno, zrobię to później. No serio! O, księżyc. <laughs> Chowający się w cieniu filara. O, wreszcie jestem na górze. Okej, monetki tam są. Czyli nie ma jeszcze gumb na górze, okej. Dopiero musimy coś zrobić, żeby się pojawiły. Jest księżyc kolejny. Nie, no serio. Ja nie mogę. Ale w głupi sposób zginę. Ja nie wierzę w to po prostu. <laughs> No, dobra wiadomość jest taka, że możemy spróbować ponownie z tymi gumbami. Chociaż powinienem dawno już stąd wyjść. No serio, ty gumbo. O, dobra. <laughs> Ominąłem te pomidory. No. O, dobra, udało się. Dobra. Jest. Okej, miłość nad lawą. Z lawa w ogóle? Okej. Pójdźmy jeszcze po ten księżyc i ruszajmy dalej. Okej, także przynajmniej też nie muszę tych monetek tutaj ponownie zdobywać. No, proszę bardzo. Na stosie soli. Właśnie, a co jakby udało się jeszcze pójść na tamtą stronę.
O, właśnie, coś takiego. Czekajcie. Okej, i teraz złapać te lawowe bąbelki, bo one się tak nazywają. Lava bubbles. To jest po prostu przejście. Hej, jest przejście. Właśnie widzę kapi. Ale za wiele nam to nie daje niestety. Okej, a teraz zróbmy sobie taki challenge. Spróbujmy tam przeskoczyć bez używania bąbelka. O, jakie to jest łatwe. No. No i brudale, lecimy. Okej, zostało już trzech. O. Aha! Ukradliśmy całą łódź przepysznego Stupendous Stew na ślub króla. Ale będę musiał się wrócić do wulkanu, żeby dokończyć tą zupę po tym, jak poradzę sobie z tobą. Okej, no ten gościu to jest łatwy. No, znowu mnie chcesz przestraszyć, ale... O kurde, ty, uderzył mnie tym razem, no co za cwaniak, no. Dobra, daj mi to serduszko od razu. Teraz robimy tak, uderzenie. O. No przecież ja go uderzyłem. A wiesz co, gościu, ja się ciebie wcale nie boję, to był taki żart tylko. No i tutaj go ground poundujemy. O, no jest. No. Dobra, pierwszy księżyc fabularny. Brudale są po gotowaniu. Okej. Dobra, przejście się odblokowało. Pod kamieniami sera. O, jak widać, jest to jakieś miasteczko. I mamy nowych przeciwników. Dobra, zbierzmy te rzeczy tylko. Dobra, super. Okej, tam na razie nic nie ma.
I co, widelczyka łapiemy? O, co to za zapach? Smakowite. No właśnie. Nasza zupa będzie zrujnowana. A, czyli oni chcą dodać jakieś składniki, które są wbrew tradycji, coś takiego może? A, może. Okej, możemy te fasolki kopać wszystkie. O! Więcej monetek! Wow. To było dziwne. I puszki. Więcej monetek jeszcze. Uuu, kurde, tu jest ile monet w ogóle. Pokaźna sumka. Okej, tam nie doskoczę, nie ma opcji. <laughs> O, tutaj kolejne. O, i księżyc w tym... Tak. W tej skrzyni księżyc znalazł się. Czy ja się obijam? Nie ma mowy. To też jest składnik. Właśnie, jak wrzucimy te fasolki do tej zupy, tylko jakbym trafił. O, akurat nie trafiłem. Może to mi się uda trafić. O, a to wtedy dostajemy troszeczkę monet dodatkowych. A, tutaj akurat nie wyszło. O, <laughs> tutaj też. I mamy tutaj również takie, jakby to nazwać, takie rzepy, coś takiego, nie? Tak. I złotem jak wrzucimy, to dostajemy księżyc. Te pozostałe dwie to są takie zwykłe białe. Więc one nam nic nie dają poza monetami zwykłymi. Okej. O, tu jeszcze są monetki, no proszę bardzo. Świetnie. Oj, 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 Mario. No właśnie, i tu jest księżyc. Na kolumnie w rzędzie. No i co, może kupimy sobie kostium dla Mario. I od razu księżyc. No dobra, to może najpierw księżyc. Nowe rzeczy. Aha, pewnie tego klauna. Ale my to sobie będziemy na końcu pokazywać, jak już wszystko się uda zdobyć. Okej. No i mamy kucharza. I malarza obok. Właśnie zawsze się zastanawiałem, co do tego królestwa ma malarz jakiś. No ale dobra. Kucharz, no to wiadomo.
Całe to królestwo jest o jedzeniu, nawet jego nazwa. Obiadowe królestwo. I tu od razu mamy ten sekretny poziom, wymagający kostiumu. No, to jest miejsce, do którego mogą wejść tylko kucharze. I wyglądasz, masz czapkę i strój gotowy do gotowania. Proszę, wchodź. Okej, no i taki level mamy, gdzie musimy złapać znowu te lawowe bąbelki. Aha, to jest taki łatwy księżyc. <laughs> Na razie może nie do zauważenia na początku. Ale pewnie mieli taki pomysł, że jak tam trzeba wskoczyć do tego garnka, to potem się ludzie zorientują, że jeszcze do tego można. Okej, tym razem musimy po tych pomidorach skakać, bo jeśli nie wskoczymy na pomidora, no to po prostu znikniemy. W sensie Mario przeżyje, ale będziemy musieli znowu lecieć po tego bąbelka. No ale to chyba by było na tyle w tym poziomie. Nic trudnego. Dwa łatwe księżyce po prostu. No i proszę. An Extreme Zimmer. Wychodzisz? Tędy. No, dokładnie, wychodzę. O, wrzuciłem nawet. Okej, to co wy na to, żeby zrobić tutaj? Czekajcie, a może żeby mu było gorąco? O nie, nie ten przycisk. <laughs> Strzałka w dół. O, proszę bardzo. No. Okej. A może trochę zmniejszmy? Oddalmy w sensie. Dobra. Świetnie. No i ruszajmy dalej. Tutaj to już nie ma nic do zrobienia w tym mieście. Okej, tutaj monetki tylko. No ale to też wiadomo, za wiele nie dają. W sensie, no dają, ale akurat. No teraz to musimy się skupiać bardziej na fabule, a potem zrobię oczywiście maksowanie tych wszystkich królestw. Okej, tu jest przejście. Ale czy ono nas dokądś doprowadzi? A, w to miejsce. No nie byliśmy tu faktycznie jeszcze. No i... O, 5 monetek. Całkiem pewny, że stąd nie ma wyjścia. No nie ma wyjścia. Trzeba się wrócić. Ale 5 monetek. Znaczy wiecie, no zawsze warto zbierać, bo potem nie trzeba się będzie wracać.
Okej, to sobie szybko tutaj poskaczmy. Okej, tam byliśmy, gdzie... No właśnie. O, tutaj są jeszcze trzy. Przegapiłbym je. I co tu jest księżyc? No tak by się świeciło. Okej. Wyspa soli pływająca na lawie. Unosząca się na lawie bardziej. Dobra, i sekretny poziom. O, znowu z tymi widelcami. W sensie z tymi widelcami, których już wcześniej używaliśmy. Aha, okej. Warto zdobyć te monetki w sumie. Czekajcie, jak ja bym zrobił tak. A, widzicie. O, to było całkiem niezłe. Dobra, i tu trzeba... O! Dobra, tutaj się złapmy. Weźmy tego lewego może. O! No nie. Dobra, prawy. No i super. Wystrzeliwanie się z widelców to the summit. Na szczyt góry. No i tutaj kolejny. Okej. Zboczenie z trasy na odbijaniu się z widelców. Wystrzeliwywaniu się. Bo flick to jest właśnie tak jakby naciągnąć i puścić. Okej, teraz... Oj, Mario! O nie, ja zginę, bo to jest... No właśnie, kurde. Bo jak Mario wpadnie do lawy, to potem tak biega dookoła, trudno nad tym zapanować, tak szczerze. Tak więc lepiej złapać sobie tego bąbelka. Bo i tak byśmy go potrzebowali i tak, więc... No. Jakoś, no, wiecie. Oczywista sprawa. No i co? Okej, teraz tu... Dobra, może ruszajmy na razie z fabułą bardziej. A tutaj nie jest jakiś checkpoint przypadkiem? Nie, nie wydaje się, żeby był. Na pewno musimy użyć tych Hammer Brosów, którzy teraz rzucają patelniami. O, ha, ha. O, monetki.
Chętnie zniszczymy ten cały ser. Okej, czyli były 3 chyba w tym miejscu. O! Kurde, muszę trząść tymi kontrolerami. Tymi joyconami. No już prawie wszystko, dobra, zniszczymy wszystko. Dobra, udało się. Możemy zdobyć księżyc. O! Dobra, zniszczmy ser, bo to całkiem fajne. Satysfakcjonujące. <laughs> Ale snajper. Patrzcie na niego, jaki snajper. No dobra, wreszcie się udało. No dobrze. Pod serowymi skałami. Albo kamieniami. Jak to woli w sumie, nie? <laughs> Okej, nie wiem, czemu się zaśmiałem, to w ogóle nie było śmieszne. Ani troszkę. Okej, wielki garnek na wulkanie. Wskakuj. I multiksiężyc. I checkpoint się zjawił. Ścieżka do skalnego takiego plateau to jest takie jakby... Jak jest góra, to tam jest takie płaskie na górze. Na szczycie góry w sensie. Coś takiego chyba. Ja to tak rozumiem. No i księżyc. Zapal latarnię na małej wyspie. Nie zapomnijcie o tym, że możemy wejść do tego tunelu. Po monetki. Było je wcześniej widać trochę, nie wiem, czy zwróciliście uwagę. Możliwe, że nie, możliwe, że tak. Dobra, mamy to. 53. Łatwiutko. O, wow, wow. Mario. Nie skacz tak daleko. Okej. O kurde, jaki snajper. Lepszy ode mnie. Okej. Okej, kolejny sekretny level. Czekaj, czekaj. Jeszcze go nie chcę zabijać. Bo tu są jakieś skały serowe. A pod nimi? A! Kolejna rzepa złota. No dobra, nie wiem, czy będziemy tego potrzebować na razie.
Może później to zrobimy w następnym odcinku, bo może pamiętacie, że powiedziałem, że ten odcinek podzielimy, w sensie to królestwo na dwa odcinki podzielimy. Dobra, ja muszę się śpieszyć, bo widzę, że 20 minut już nagrywam. O! O kurde, to było dobre. Aha, czyli pewnie tutaj muszę wejść. Najpierw. No, pewnie, że tak. I sobie odnowimy życia. Przechodzenie magmy. Ale mogę sobie takim tutaj szybkim sprintem przeskoczyć? Jasne, że mogę. No akurat <laughs> spadłem. Czego ja się w ogóle spodziewałem, no? No nie mam takiego skilla, żeby to sobie elegancko przejść, tylko muszę zginąć. Okej. No to i tak bym stracił tego bąbelka, więc... Ohoho. Okej, tutaj drift by mnie zabił. Więc muszę być bardzo ostrożny. No! No nie, Mario, co ty robisz? Człowieku. No i dobra, jedną monetkę pominąłem, więc muszę się tam wrócić. Niestety. Okej, ktoś wali nade mną. No błagam, nie teraz. Sorry za to, ktoś tam puka. Ja mieszkam w bloku, a nie w domku. No ale oczywiście, no Mario zdecydował się na spadnięcie. Okej, no to akurat może nie wina Mario akurat, no ale dobra. <laughs> No, Kapi? No, no dobra, wreszcie się udało. No naprawdę, no to już było trochę chamskie, naprawdę, Mario. Żeby aż tak zginąć. Dobra, okej. Dobra, teraz to ta próba. Ta próba, w której nam się uda. Nie ma innej opcji, że nie. Po prostu musi się udać. Patrzcie na to, dobra. I teraz robimy tak, tutaj sobie przeskoczymy. Tutaj też. O, okej. To nie wygląda zbyt przyjaźnie. No, jasne, że tak. Mario. Właśnie kontrolowanie tego bąbelka jest trudne, bo ono musi zyskać trochę czasu, żeby zyskać prędkość. Na przykład jeśli skoczymy z miejsca, no to ono jest bardzo wolne, w sensie ten bąbelek. Ten bąbelek jest bardzo wolny. Ale jeśli już się przez chwilę rozpędzimy, no to już No to już po prostu możemy dalej skoczyć, bo mamy prędkość. I kontrolowanie go w powietrzu jest po prostu jakimś totalnym koszmarem. Czyli musimy stąd się rozpędzić i skoczyć. Tak jest! Uhu, udało się. Dobra. Koszmar się zakończył. Wąska ścieżka magmy. Dobra, ja tu nie wracam nigdy. <laughs> Na szczęście monetki zdobyłem. I zaraz też już dojdziemy do końca. Bo dochodzimy do szczytu tego plateau. Tak. Mięsne plateau. Mięsny szczyt góry. Właśnie, i to jest góra i takie płaskie. Okej. Kura zauważyła mięso. Z wąsem. I z czapeczką. Okej, no to jest trochę creepy. <laughs> Okay, kura dodaje mięso do zupy. Okej. No fajnie, fajnie. I multiksiężyc. Super. Duży garnek na wulkanie, wskakuj. O, o. O, dobra, to będzie dobra miniaturka. No. No i kura nas zdmuchnęła niestety. Albo to? Nie no, <laughs> chyba tamto. Okej, wespnij się na pokaskadującej magmie. Ja i... Co, znowu tutaj jesteśmy? O, ten zdenerwowany wulkan. Okej, ten wulkan wciąż wybucha. No dobrze, także dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Ogólnie mówię wam, że już nie będę nagrywał teraz, dopiero po świętach. Także życzę wam wesołych świąt. <laughs> U Maria jest akurat bardzo gorąco, ale no, w Polsce jest zimno. Więc no. Chwila. Okej, to był niesamowity trik, ale <laughs> dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, wesołych świąt. Cześć.